Patty!
To ty, kochanie?
Synku, idź do swojego pokoju. Tatuś musi porozmawiać z mamusią.
Cool, będziecie się kłócić, mogę popatrzeć?
<laughs> Nie.
O. Opla. Mm.
No trudno.
No, tak się stęskniłam. A kto mnie pocałuje, no? No to zobaczymy się później.
Patty, chodź tutaj.
Co się stało?
Dostaliśmy właśnie wyciąg z banku. Czy możesz mi wytłumaczyć, co to znaczy?
Co to znaczy?
To, że połowa naszego debetu poszła na gabinet kosmetyczny, salon fryzjerski, dwa butiki z ciuchami, lekcję tenisa dla Piotrusia i trzy razy sklep spożywczy. No przecież za to powinnaś płacić gotówką, którą ci daję. Dlaczego za te rzeczy płacisz kartą debetową?
Bo dajesz mi za mało pieniędzy.
Ja ci daję za mało pieniędzy.
No widzisz, wyjaśniło się.
Patty, posłuchaj.
Słucham.
Czy ty zdajesz sobie sprawę, jak dzisiaj ciężko jest zarobić pieniądze?
Zdaję sobie, zdaję.
Tak? A myślisz, że ja znajduję pieniądze na ulicy?
O, przepraszam, to może my przyjdziemy później. Chodźmy, Stasiu.
Nie, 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 zostańcie. Proszę, siadajcie.
Dziękuję. Wczoraj obejrzałem w telewizji mecz bokserski. To mi wystarczy na jakiś czas.
Proszę, proszę, wchodźcie. Bardzo dobrze, że przyszliście, bo chciałem pana o coś zapytać.
O co?
Czy pańska żona też tak lekką ręką płaci za wszystko kartą debetową?
A skąd?
Nie?
Nie.
Ha, widzisz? Jakoś pani Helena potrafi się zmieścić w tym, co dostaje na dom. No, nie używa karty debetowej tak bezmyślnie jak ty.
Ja nigdy nie płacę kartą, bo ja nie mam żadnej karty.
No nie ma, ale wydaje pieniądze tak szybko, jakbym je drukował w piwnicy.
No Stasiu, przestań, no też coś, no.
Spójrzmy prawdzie w oczy, panie Cwał. Na świecie są dwa rodzaje ludzi. Tacy, którzy zarabiają i tacy, którzy wydają. Powszechnie znani jako mężowie i żony.
A, <laughs> no, ma pan świętą rację, panie Bogacki. Gdyby ci, którzy wydają, mieli sami zarobić te pieniądze, dwa razy pomyśleliby, zanim wyjęliby je z kieszeni.
Właśnie. No, wielka rzecz, wielka, wielka. A co to takiego trudnego zarobić trochę pieniędzy?
Właśnie.
A zarobiłaś kiedyś?
Nie, bo zaraz jak urodziłam Piotrusia, przerwałam studia. Ale gdybym tylko chciała, to mogłabym zarobić bez problemu.
Ha, no, ja też bym mogła.
Ha, ha, ha. Zarabiać pieniądze jest o wiele trudniej niż siedzieć cały dzień w domu.
A ty uważasz, że my cały dzień tylko siedzimy?
No właściwie tak.
Nie, niech pan będzie sprawiedliwy, panie Cwał. Czasami siedzą i piją kawę.
A, a, a według was kto sprząta w domu?
Albo kto według was gotuje, panowie?
Każdy potrafi posprzątać i zrobić coś do zjedzenia.
Ha! Chciałybyśmy zobaczyć, jak to robicie.
To zobaczycie.
Zobaczą?
Proste.
A ja chcę to zobaczyć.
A ja też chcę.
No, tylko że wy w tym czasie musicie pójść do pracy i zacząć zarabiać.
To pójdziemy.
Pójdziemy?
Pójdziemy. Zamienimy się miejscami.
A.
My pójdziemy do pracy, a wy zajmiecie się domem przez tydzień. Tak chcecie?
Chcemy?
Chcemy?
Chcemy.
Chcemy. Zjadaj, synku. Kochanie, śniadanie gotowe.
Idę. O, <laughs> dzień dobry.
Dzień dobry.
Mm.
Dzień dobry.
Dzień dobry, synku. Mm. Jakie wspaniałe śniadanie. Pomagałeś tatusiowi je zrobić?
Nie, jak przyszedłem, wszystko było gotowe. Tatuś zrobił nawet sok ze świeżych pomarańczy.
No, a co myśleliście?
No ty to wszystko zrobiłeś?
No to rzeczywiście, no przecież bez problemu.
A, no to wypijmy. Za prowadzenie domu.
Ja i za twoją pracę.
O, dziękuję. Mm. Mm, co to jest?
Szynka z ananasem nawet.
Mm, jakie pyszne! Co to jest?
Tost hawajski.
Mm, ty to zrobiłeś?
No oczywiście, no przecież... No, co, co w tym trudnego?
Ty nam nigdy tego nie zrobiłaś.
Mm. Mm. Mm, mm. Cappuccino, jakie pyszne. Kiedy się nauczyłeś takie robić?
O, chyba mam wrodzone zdolności kulinarne.
A kto mnie dzisiaj odwiezie do szkoły?
Mamusia w drodze do pracy.
Może będzie teraz pracować?
No właśnie. Nie wiem tylko jeszcze gdzie i jak. Patty, jak chcesz znaleźć... Jak chcesz znaleźć pracę? Chcesz iść do jakiejś agencji? Patty, dlaczego nie odpowiadasz?
Tak, kochanie?
Aha. Dobrze, zrozumiałem. Możesz przestać czytać?
Cieszę się. Teraz już wiesz, co ja przeżywam każdego dnia.
Dobrze, poprawię się.
Ja odbiorę. Halo? Tak, słucham? Mhm. Mhm. Mm. Dobrze, dziękuję. Do widzenia. Yy, idź po swoje rzeczy. Za chwilę jedziemy do szkoły.
A tatusiu?
Pa, synku, papa. E, a kto to był?
Świetne to śniadanie, naprawdę. Nie wiedziałam, że jesteś takim genialnym kucharzem.
No dobrze, ale kto to dzwonił?
O! Dzwonili z tego kafe baru w naszej galerii. Zostawiłeś u nich portfel, kiedy kupowałeś te trzy śniadania.
Dzień dobry.
O, dzień dobry, Helu.
Dzień dobry, pani Heleno.
Dzień dobry, panie Cezary. No, <clears throat> jesteś gotowa, idziemy do pracy.
Jestem, jestem.
<laughs> Chciała chyba pani powiedzieć, że idziecie znaleźć pracę.
No, y, tak właśnie chciałam powiedzieć.
A to powodzenia.
Y, dziękujemy.
No, no to idziemy. Idziemy, pa, kochanie.
Pa, y, do widzenia, panie Cezary.
Wrócę wieczorem na kolację.
Heleno!
Tak, Stasiu.
Wychodzisz?
Y, tak, i co z tego?
Zapomniałaś pocałować mnie na do widzenia.
Tatusiu, ja się trochę denerwuję.
Ja też.
Myślisz, że dostaniemy jakąś pracę? Ale tak naprawdę to, to my się na niczym nie znamy. Dobrze, dobrze, dobrze.
Dziękuję.
Kto następny?
My!
My?
A która z pań jest pierwsza?
My.
My jesteśmy razem.
W takim razie proszę. O jaką pracę paniom chodzi?
A jaką pracę ma pan do zaoferowania?
Czym panie się zajmujecie zawodowo?
A jaką pracę ma pan do zaoferowania?
Kim panie jesteście z zawodu?
A jaką pracę ma pan do zaoferowania?
Dobrze, niech pani mówi pierwsza w takim razie.
Dobrze, kim pan jest z zawodu?
A jaką pracę ma pani do... Niech pani przestanie. Kim pani jest z zawodu? Sekretarką?
Tak! Właśnie jesteśmy sekretarkami.
No to czemu panie nie mówicie? Mamy kilka miejsc pracy dla sekretarek.
To dobrze.
Jak szybko umiecie panie pisać na komputerze?
Proszę pana, y, tak. Tak, szybko.
Rozumiem. A pani?
Ja nie piszę tak szybko jak moja koleżanka.
W jakich programach umiecie panie pracować? Word, Excel, Lotus?
Tak, y, słyszałam o nich.
A pani?
A ja nie słyszałam, proszę pana, o tylu programach, co moja koleżanka.
Moje panie, nie znajdę wam pracy, jeśli nie dowiem się, co naprawdę umiecie robić. Kim panie jesteście z zawodu?
A jaką pracę ma pan do zaoferowania?
Dobrze, <clears throat> spróbujmy inaczej. Tu jest lista dostępnych miejsc pracy. Przeczytam ja, a panie powiecie mi, jakie macie doświadczenia w którejś z tych dziedzin. Maszynistka offsetowa. Ankieter medyczny. Kierowca tira.
Nie.
Agencja ochroniarska, wysokie zarobki.
Nie.
Specjalista ze znajomością H A A C P.
Pi.
A zostało mi jeszcze jedno miejsce pracy w firmie cukierniczej przy produkcji czekoladek.
O, to wspaniale, bardzo lubimy czekoladki.
Proszę pana.
Świetnie. Możecie panie już dzisiaj zgłosić się do pracy w firmie cukierniczej Lukrecja, ulica Bednarska. Proszę. Produkują wykwintne czekoladki na eksport do Szwajcarii. Tu jest dokładny adres.
No, jak panu idą te roboty domowe, panie Cwał?
A, bardzo dobrze, dziękuję. O, ładnie pan wygląda. A co to jest?
Nie chciałem sobie zakurzyć włosów przy sprzątaniu. Coś panu poradzę z własnego doświadczenia. Niech pan uważa, żeby przy prasowaniu żelazko nie było zbyt gorące, bo może pan poprzypalać rzeczy.
Poważnie?
Poważnie. Tak? Coś w tym rodzaju.
Ha. A myślałem, że powiem Patrycji, że to taki wzorek, który już był.
Nie uwierzy pan.
A dlaczego nie?
Helena ma już trzy bluzki z takim samym wzorem.
No tak. A wie pan, z czym miałem największy problem? Z pończochami.
Właśnie, bardzo trudno je uprasować.
Nie no, nie prasuje się pończoch, co pan?
Nie?
No nie no, wszyscy o tym wiedzą. <laughs> Nie no, trzeba tylko pamiętać, żeby po praniu mocno spryskać je lakierem do włosów.
Lakierem do włosów?
No tak. A, jeden facet dzisiaj w warzywniczym y, powiedział mi o tym. No. <laughs> O, proszę. To najlepszy sposób. Dobrze się potem składają.
Bardzo dobry sposób. Zaraz to spróbuję.
No. Wie pan, męczy mnie tylko jedna myśl. Jak ja mam dzisiaj zrobić tą kolację?
Mnie też to męczy.
Pomyślałem sobie, że głupio by było, gdybyśmy obaj robili to samo. Rozdzielmy się. Ja zrobię coś do jedzenia, a pan zrobi coś słodkiego na deser.
Dobry pomysł.
No? Ja zrobię risotto alla polacco.
A co to jest drugie danie czy deser?
No nie, no to jest kurczak z ryżem. Znalazłem taki łatwy przepis.
A bardzo lubię kurczaka z ryżem.
No to dobrze. A umiałby pan upiec ciasto?
<laughs> No jasne. Zrobię świetne ciasto, pięknie wyrośnięte. Kilka warstw poprzekładam nadzieniem.
No to świetnie. No, zrobimy naszym żonom taką kolację, jakiej w życiu nie jadły. A.
Że się pani na tym zna?
Tak, proszę pani.
Proszę, niech pani siada. A pani będzie pracować w innym dziale. Będzie pani pakować bombonierki w kartony. Proszę, za mną. Powiedziała pani, że się na tym zna.
Tak, proszę pani.
Proszę za mną.
A, wie pani, podoba mi się ta praca. Co pani robi, kiedy panią swędzi nos? A, rozumiem. Jakaś mucha tu lata.
Panie Cwał!
O, dzień dobry. <laughs> O, jak się panu podoba mój wynalazek?
A co to jest?
No, to jest gazeta odkurzacz. <laughs> Mogę nim jednocześnie czytać gazetę i odkurzać.
<laughs> Bardzo sprytne.
No, kobiety nie lubią pracy w domu tylko dlatego, że nie myślą.
Też tak uważam.
A co pan tu ma?
To jest to ciasto, o którym panu mówiłem.
A,
Udało mi się zrobić siedem warstw z nadzieniem. Zaraz pan zobaczy.
no, a gdzie jest sześć tych innych warstw?
One tam są, tylko że nie wyrosły.
Aha.
A to może by nałożyć na to jakoś dużo nadzienia na wierzch.
Ale ono już też tam jest, w środku.
Jak to już jest w środku?
Bo ja zmieszałem je z ciastem, zanim włożyłem ciasto.
Aha. To może damy je jako naleśnik dla Piotrusia.
Niech pan sobie nie żartuje. A jak panu idzie z gotowaniem?
A bardzo dobrze, dziękuję. Właśnie gotuję ryż. A propos, zna się pan na tym? Na, na przykład ile ryżu potrzeba dla czterech osób?
Nie wiem, ale zwykle dużo go jedzą.
Dużo. A pół kilo na osobę wystarczy?
Myślę, że wystarczy.
O, to dobrze, bo gotuję dwa kilogramy. No i gotuję jeszcze kurczaki. Szybko ważę. No właśnie, a nie wie pan, ile powinny się gotować?
Ja wiem, z półtorej godziny.
Aha. A!
Co to był za huk?
Nie wiem.
Ostrożnie, niech się pan nie sparzy!
A gdzie są moje, gdzie są moje kurczaki? Były dwa w tym garnku.
No muszą tu gdzieś być. A czy to nie te?
A! No te!
Co teraz robimy?
To musimy je umyć. Szybko.
Chce pan szczotkę?
No, dobrze. A muszę najpierw je po- posypać tym proszkiem.
Tak, musimy je dokładnie umyć, żeby się czymś nie zatruć.
O właśnie. Niech pan zobaczy, jaki ten jest brudny.
No. O, państwo, co tam się dzieje?
O Boże, mój ryż! Panie Bogaski, mi pan pomoże.
Daję wam ostatnią szansę. To jest oddział konfekcjonowania czekoladek. Czekoladki wyjeżdżają stąd i jadą na tej taśmie do drugiego pomieszczenia, gdzie będą pakowane do pudełek. Do was należy zapakowanie każdej czekoladki w taki papierek. Po zapakowaniu czekoladkę macie położyć z powrotem na taśmę. Zrozumiałyście?
Tak, tak, proszę pana. Proszę pani.
Włączyć taśmę. Włączyć taśmę! Poczekajcie, zaraz zobaczę, kto tym razem zasnął przy przełączniku.
Myślałam, że jesteś na dole, w pakowalni.
No co ty, stamtąd mnie już wyrzucili?
Dlaczego?
No bo zaglądałam do czekoladek, żeby zobaczyć, z czym są. Przynosili mnie już cztery razy. Cztery!
Mnie też.
A teraz słuchajcie. Jeżeli chociaż jedna czekoladka pozostanie niezapakowana, to koniec waszej kariery w tej firmie.
Tak, proszę pani.
Zrozumiałyście?
Tak, proszę pani.
Włączyć taśmę!
Helu, to jest bardzo łatwa robota.
Tak.
Powinni nas tu od razu przydzielić.
No, tak, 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 to jest coś dla nas. Stąd nas już nie wyrzucą.
O! Helu, wydaje mi się, że nie, nie wygramy z tą taśmą.
Zatrzymać taśmę! Idzie tu. Świetnie. Świetnie wam idzie. Przyspieszyć taśmę.
Cezary!
Stasiu? Stasiu, jesteś tu, Stasiu?
O, Cezary! Piotrusiu! Ciekawe, gdzie oni są.
Masz może jakieś lekarstwo na żołądek?
Tak, mam w kuchni, zaraz ci przyniosę.
Mhm.
O, jakaś kartka, co to? Nie wchodźcie do kuchni, zanim nie wytłumaczymy wam, co się stało. Zaraz wracamy.
Ciekawe, co tam jest.
Nie, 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 nie wchodź. Ja tam pójdę. Ja mam mocniejsze nerwy od ciebie.
Co? Co? Co, co tam jest?
Helu, tam jest wszędzie jedzenie.
Jedzenie?
Na podłodze, na ścianach i na suficie.
Jedzenie? Jedzenie? Nie, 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 nie. Ja nie będę tego sprzątać, nie!
O! Nie, ja też nie.
O, o jesteś, Patty, to dobrze. A, bo stało się coś okropnego.
Tak, a co takiego?
Zaraz ci wytłumaczę, tylko, tylko nie chodź do kuchni.
Już tam byłam.
Byłaś?
Mhm.
A, no to trudno. Ale nie martw się, my to wszystko posprzątamy.
O, dziękuję.
Nie wiemy, czy się zgodzicie, ale chcielibyśmy, żebyście zapomniały o tej całej zamianie. No my nie jesteśmy dobrymi żonami.
My też.
Nie jesteśmy dobrymi mężami.
Stasiu, wyrzucili nas z tej pracy już po pierwszym dniu.
O!
To może wrócimy do tego, co było i my będziemy zarabiać, a wy będziecie wydawać.
O, bardzo mi się ten pomysł podoba, a tobie, Helu?
Mnie też się podoba.
No i chcemy, chcemy was przeprosić za to, że tak głupio mówiliśmy o waszej pracy w domu i kupiliśmy wam coś na przeprosiny.
Mm, naprawdę?
Co? Co nam kupiliście?
Proszę, to jest dla pani, pani Helu, a to jest dla ciebie, kochanie.
Czekolad...
Czekoladki.
Proszę, proszę.
Czekolad...
Czekoladki.
Nie, nie, nie!
O nie.
Co im się stało?
Może zemdlały z głodu.
A nie chcą tych czekoladek?
No chyba nie.
To mogę je wziąć?